Chyba najtrudniejsza rzecz, jaką y, trzeba by było powiedzieć y, tutaj, y, tutaj na blogu. Powód przede wszystkim panna y, to znak człowieka, który jest bardzo dokładny. Dokładny i jeszcze jedna rzecz. Przez tą dokładność też się gubi, ponieważ zbyt wolno pracuje. Jeżeli, proszę wyobrazić sobie deskę, która jest nieoheblowana, czyli ma te wszystkie. I panna podchodzi do niej. Przede wszystkim zaczyna od struga, tak? Więc zaczyna ściągać, zaczyna ją wygładzać. Doprowadza tą gładkość do perfekcji. Chce zrobić bardziej gładką niż sama deska jest. Teraz nie każda deska da się wyheblować. Niektóre, niektóre deski lepiej przetrzeć papierem ściernym i na przykład nasączyć czymś i po prostu je puścić przez tak zwany magiel, tak, czyli gorąco, gorące rurkę stalową i jeszcze z naciskiem i ją sprasować to, co robią na przykład Szwedzi z sosny. I w ten sposób otrzymujemy super gładką deskę, potem ją można zapoliturować i w ten sposób mamy. Panna tego nie zrobi, ponieważ panna musi i zbyt dużo czasu traci. Po prostu traci czas na tą, powiedzmy, że perfekcję. Ta perfekcja doprowadza także do tego, że jeżeli mamy coś do zrobienia, coś do wykonania, ta perfekcyjność rozciąga się w czasie i mija czas opłacalności. To jest bardzo częste zjawisko u panien, z tym, że panny, o dziwo, nigdy to nie są dobrzy właściciele. Rzadko kiedy spotykam panny jako właściciele firm. Na ogół są, jeżeli już jest panna, to wolę, kiedy panna stanowi o sobie, czyli jest, uprawia wolny zawód. Większość moich panien, które są w moim otoczeniu, to albo plastycy, albo właśnie ludzie sztuki. I wtedy się zgadzam, bo drugi, druga jakby grupa panien to są po prostu ludzie, którzy uprawiają zawody u kogoś innego i są to osoby, na przykład chociażby lekarze, ale też lekarz panna, na ogół są to lekarze, którzy są zabiegowcami, czyli lekarzami, którzy lubią zabiegi robić, czy, czy, czy to będzie dermatolog, czy to będzie, to będzie jednak chirurg, astrolog, czy wolą, przypuśćmy, bardzo dużo panien, o dziwo, znajduje się w stomatologii.
stomatologami. Dzisiaj mówimy na to dentyści, co ja nie uznaję, bo dentysta to jest ząb, a stoma to jest jama ustna. I przecież ślinianka nie należy do dentystyki, tylko do stomatologii. Chociażby zapalenie ślinianek, a przecież robi to no, który lekarz, tak? <laughs> A nie będziemy rozdrabniać, ale to zostawmy. Ale jeżeli na przykład tutaj, dlaczego mówię o lekarzach stomatologii? Dlatego, że właśnie są, biorą udział przy pokarmie, to co powiedziałem o jelitach, jednocześnie tutaj. Więc mamy tą grupę jeszcze lekarzy. Odstawiamy tą grupę, czyli mieliśmy artystów, mieliśmy lekarzy, ale mamy ciągle wolne zawody. I później te, te panny, ja mówię tutaj o pannach, które są świetnie wyuczone, bardzo często też trafiamy na ludzi, którzy są wykształceni w różnych innych kierunkach. Między innymi takim kierunkiem, który bardzo preferuję dla pani, to jest archiwistyka. Wbrew pozorom panny bardzo dobrze się czują tam, gdzie muszą coś skrupulatnie układać, drobno spisywać statystykę. I później idzie, jedziemy dalej, odstawiamy. Już kończymy z tymi ludźmi, którzy mają wykształcenie wyższe i zaczynamy to wykształcenie, powiedzmy na ogół średnie. Średnie wykształcenie prowadzi po prostu do biur. Do biur to są typowi papierolodzy, nazwijmy to, czy typowa sekretarka, czy typowy ktoś, kto pracuje, po prostu pracuje, jest wyrobnikiem, ale nie jest... Na... I tutaj, jeżeli idziemy jeszcze niżej, czyli osoby te, które nie mają wyższego wykształcenia, tylko, inaczej średniego nawet wykształcenia, czyli mają tak bez matury są, to są po prostu zwykli wyrobnicy, to są ci ludzie, którzy są subiektami, to są handlowcy, to są przedstawiciele handlowi, to są ci ludzie, którzy są w rzemiośle. Przede wszystkim panna musi wtedy pracować. Pracować dłońmi. Handlowiec zawija w papier, wiąże kokardkę, sprzedaje, odbiera pieniądze, wrzuca w kasę i w porządku. Czy na przykład monotonnie coś podaje. Ja zawsze bardzo lubię, kiedy, kiedy uczę. Na przykład jak jest Reksio i Pucek i robi, ta, yy, przepraszam, Reksio i idzie ten, ten, ta, ten film i on tak tym stempelkiem wali, to jest moment panny. Taśma produkcyjna i dlatego też bardzo dużo panien w dawnych czasach, w dzisiejszych już troszeczkę mniej, ale fotografami.
Ponieważ tam jest potrzebna ogromna precyzja, soczewka, ustawianie soczewek, ustawianie tego matówki tak z tyłu, aparat, i wtedy ten kaptur zarzucano na siebie i tam ustawiano, tam, to wszystko robiono. To jest właśnie sztuka panniasty. Bardzo dużo też panien właśnie ucieka jakby w fotografię współczesną też, ale płaczą za tą fotografią dawną, tą piękną fotografią, tą fotografią powiedzmy natury. I tutaj mamy zawody. I w rzeczywistości, to już na sam koniec, panny są rzemieślnikami. To są ludzie, którzy są na ogół związani z rzemiosłem, ale tym, gdzie są łapki. Dlaczego? Przypuśćmy, inżynier, który kiedyś kreślił na mapie, czyli inżynier kreślarz, rzadko się spotyka takich, ale architekt na przykład, to są, większość to jest pani. I o dziwo, bardzo często są to, to już tak dla przeskoku i dla wiadomości innych, są to ryby. Ponieważ panna i ryby są naprzeciw i zamieniają się. Także bardzo często panna jest ofiarą ryb. Dlatego też panny mają jedno z trudniejszych żyć w sprawach zawodowych. Dlatego, że chcą stabilizacji, a ich stabilizacja doprowadza do, nazwijmy to tak, progresywnego zmęczenia materiału. Czyli coraz bardziej się wyczają. I psychicznie panny, jeżeli nie są twórcze, to są destrukcyjnie w dół. I dlatego też panny po pewnym czasie zaczynają zapadać, no przypij, ale bardzo często są to choroby związane z psychiką, ze względu na to, że perfekcja ich i też perfekcja nie zawsze idąca ku zrobieniu tego doskona- doskonałego działania, tylko ku wybicia siebie, co to nie ja, a nie potrafiąc zapanować nad tymi ruchami, doprowadza do ogromnych strat psychicznych. Także tutaj ja zawsze uważam, że i zawsze moi koledzy, którzy mają cechy panny, zawsze mówią, wiesz co, zazdroszczę ci, że ty potrafisz przejść ponad szczegóły, bo tutaj szczegół dobija. I w pracy z taką panną też jest kłopot, chociaż są to bardzo pracownicy, czy ci, którzy skręcają na przykład śrubkę. Jeżeli on przykręca śrubkę, to ta śrubka jest przykręcona, ale w życiu śrubki I to jest ta różnica. To jest ta różnica, w jakim zawodzie jest panna. I jeżeli jesteś panną, dobrze by było się nad sobą zastanowić, a przede wszystkim bardzo mocno wykształcić. I wykształcić na zasadzie prawidłowej. Nie oszukiwać siebie, bo to oszustwo po pewnym czasie zostanie jakby skręcone nie w tą stronę, a skrętnie w tą stronę wchodzi. To bardzo silnie. I tego nie widzi panna. O dziwo. To widzą wszyscy obok panny. I to jest chyba jedno, chyba nie z Niemcą panny, no ale trudno. Na tym to polega, że mówi się prawdę tutaj w astrologii, a przede wszystkim ta panna to jest fakt. Dziękuję bardzo i zapraszam na dalszy ciąg opowieści. Oczywiście o pannach i tutaj na blogu. Zapraszam, zapraszam, zapraszam jeszcze raz. Jeżeli zgadza ci się, to zrób tą łapkę do góry lub do dołu, też w zależności jak chcesz. Ponoć tak ładnie jest. Yy, tak ładnie jest. Albo zasubskrybuj, co będzie dużo lepsze, dlatego że im będziesz miał więcej wiadomości o sobie, o pannie, czy o tym, co się dzieje tutaj, jest większą wykładnią prawdy. Nie można to traktować jednostronnie i, jak to się mówi, ukierunkowanie. Dziękuję i zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii.